Podatki? Jakie podatki? Wyobraźmy sobie taką sytuację, że pieniądze spadają z nieba do ciebie i ty sobie po prostu żyjesz i jest wszystko cudownie, jakie tam podatki? No właśnie, nawet gdyby tak było, to okazuje się, że płacisz podatki. No, może w jakiś sposób pośrednio powiesz, ale w rzeczywistości mnóstwo opłat mm, ciebie dotyczy. Czyli po pierwsze podatek V A T no, w produktach jest ukryty. Jest to jeden z największych źródeł przychodu dla państwa, no bo skąd państwo bierze pieniądze, żeby rozdawać innym za darmo? No najpierw musi wziąć od tych, co mają. Więc pierwsze to są na przykład składki ZUS. To jest olbrzymie źródło wpływu do państwa, budżetu. V A T, akcyza. Co to jest akcyza? Gdzie się płaci akcyza? No właśnie, to jest wszystko ukryte, niewidoczne dla zwykłego śmiertelnika. Hmm. I są dziesiątki takich opłat. Podatek Belki. Od, od tego, że ci naliczą dziesięć procent, ale już ci dwa, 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 dziesięć groszy, a jeszcze dwa grosze ci urąbią po podatku. Od kupna, sprzedaży darowiznów, darowizn, spadków, czynności cywilnoprawnych. Gdzie się tylko da, jest, są dziesiąt, nawet zwykła opłata parkingowa to jest nic nowe, jak kolejny podatek. Tego jest cała masa. Najczęściej w życiu codziennym tego nie widzimy, nie mamy świadomości. I myślimy, że państwo, co również z nieba spadają te pieniądze, a dodatkowo jeszcze dodrukowują. I to jest kolejny <laughs> niewidzialny tak zwany podatek. Ale dzisiaj o tym właśnie, o vacie, o akcyzie. Nawet nie wiemy, a